Dzień dobry Państwu, Łukasz Paszkiewicz, dzień dobry, witam Państwa w środę rano. Proszę Państwa, dzisiaj kilka tematów. Jeden wyskoczył dosyć niespodziewanie, mianowicie cała dyskusja odnośnie weta prezydenta dotyczącego wydatków na, na, powiedzmy, na niektórych naszych gości, czyli, czyli gości z Ukrainy, wydatków socjalnych państwa polskiego. Potem chciałbym omówić sytuację na, na rynku walutowym związaną z eurodolarem, bo tutaj jest tak, wydaje mi się, że jest cisza, cisza przed burzą. I zakończyć stosunkami międzynarodowymi, czyli, czyli, czyli stosunkami pomiędzy Chinami, Rosją a, a Ukrainą. Wczoraj w telewizji Polsat jeden z gości, towarzysz Witalij Mazurenko, określił, czy zle, z, znieważył prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, porównując go do Pachana, czyli przywódcę więźniów w więzieniach rosyjskich. Kilka rzeczy przychodziło mi na myśl dzisiaj, jak, jak jechałem tutaj do biura, a mianowicie trzy takie określenia polskie. Po pierwsze, cham chamem na wieki wieków, amen. Drugie określenie to cham nigdy nie zapomnij, że mu pomogłeś. Czyli taka przestroga dla państwa, żebyście jak państwo będziecie w życiu komuś pomagać, to trzeba zwracać uwagę, czy pomaga się chamowi, czy nie, bo on wtedy będzie nas nienawidził za to, że mu pomożemy. I zaraz trzecie będzie powiedzenia, takie powiedzenie bardziej z pieśni barda, jednego z solidarnościowych bardów, ale to za chwilkę, bo to jego zachowanie, ono udowadnia, że tak, że tak powiem, że ta inicjatywa prezydenta o przedłużeniu do dziesięciu lat okresu, jeśli chodzi o ubieganie się obywatelstwa, jest jak najbardziej słuszną, bo ten cham miał ma obywatelstwo polskie. I teraz analiza tego chama sprowadza się do tego, że to ciekawy asumpt może być do dalszej dyskusji na temat tego, żeby pójść nawet za prawodawstwem Stanów Zjednoczonych, ale chyba bodajże Niemcy też takie mają, a mianowicie do tego, żeby odbierać obywatelstwa za zachowania niegodne ludziom, którzy w sposób jakby ten natura, którzy dostali nabyte, nabyli obywatelstwa, którzy nie mają z urodzenia, tylko którzy w procesie postępowania administracyjnego uzyskali obywatelstwo polskie, żeby w razie czego odbierać to obywatelstwa. Oczywiście do tego trzeba zmiany konstytucji, ale to zmiana konstytucji musi nastąpić. I najprawdopodobniej w mojej ocenie nastąpi w nowym, w nowym Sejmie, ponieważ uważam, że prawa strona strony politycznej, jeżeli tak dalej pójdzie, to będzie miała większość konstytucyjną. Kolejna rzecz, która właśnie mi się przypomina ta z tego pieśni, tego barda solidarnościowego, to jest kwestia wydalenia ewentualnie takich ludzi z kraju, z Polski. Właśnie w myśl tej pieśni on wtedy śpiewał, mając na myśli oczywiście Związek Radziecki, śpiewał do Azji precz potomku Czyngis-chana.
I to jest też tutaj temu Mazurenko chciałbym to zatytułować. I druga, kolejna rzecz to jest taka, żeby stawanie obywatelem się w Polsce było zaszczytem, było tak wzorowane, tak jak trochę w Stanach Zjednoczonych, gdzie jest obowiązek zdania języka angielskiego, tam by u nas był polskiego, obowiązek zdania egzaminu z historii Stanów Zjednoczonych, u nas byłby z historii Polski, oczywiście musieliby to pisać historycy, a nie, a nie lewactwo, żeby to była ta historia Polski. I to, i to wówczas dawałoby nam pewną, nie chcę powiedzieć gwarancję, ale pewną e, rękojmię tego, że taki człowiek będzie się zachowywał przyzwoicie. Ponieważ ja nie rozumiem tego. W Polsce mieliśmy, byli prezydenci wybrani z woli narodu z różnych scen politycznych, z, z różnych frakcji. Był prezydent Lech Wałęsa, był prezydent Aleksander Kwaśniewski na dwóch kadencjach, był prezydent Lech Kaczyński, był prezydent Bronisław Komorowski, był prezydent Andrzej Duda na dwóch kadencjach i rozpoczął swoją kadencję prezydent Karol Nawrocki. Muszę Państwu powiedzieć, że z tych wszystkich prezydentów nie, wszyscy, nie na wszystkich głosowałem, ale wszystkich darzyłem szacunkiem z uwagi na urząd prezydenta. I każdemu życzyłem dobrze i każdemu, każdy chciałem, żeby zachowywał się godnie i żeby reprezentował jak najlepiej interesy państwa polskiego. I nie rozumiem, jak ta decyzja o przyznaniu obywatelstwa temu chamowi była decyzją pochopną. Ona udowadnia, że coś jest nie tak w naszym systemie. My nie możemy nadawać obywatelstwa ludziom, którzy nie potrafią uszanować konstytucyjnych organów państwa i którzy nie szanują tego państwa. I druga rzecz, którą chciałbym powiedzieć. Nie rozumiem tego larum na tym wecie. Przecież to weto dotyczyło, zastanówmy się, <coughs> przepraszam Państwa, czego dotyczyło? Jaka geneza była? Geneza jest taka, żebyśmy przypomnieli. Po agresji Rosji na Ukrainę Polska przyjęła, Polacy otworzyli swoje serca. Polacy, którzy mają wrażliwość cywilizacji łacińskiej, religii chrześcijańskiej, po bliźniemu serce na dłoni. Przyjęliśmy naszych gości z Ukrainy do naszych domów i wówczas rząd dał im w mojej ocenie za duże przywileje. Przywileje czasami sięgające wyższe niż przywileje uzyskane dla Polaków. I teraz ktoś podnosi larum, no ale to przecież powinniśmy dawać dalej. I to podnoszą zwolennicy na przykład mocno związani z Brukselą. Pytanie, ile dała Komisja Europejska wtedy? No dała po pięćdziesiąt euro na głowę, czyli dwieście złotych.
A my daliśmy miliardy. I teraz jaka jest sytuacja Polski? Sytuacja Polski jest taka, że my jesteśmy na skraju, nie chcę powiedzieć, że bankructwa, bo to tak nie chcę powiedzieć, ale w normalnych okolicznościach przyrody, gdyby, gdyby realizować na państwo jako gospodarstwo domowe, jako firmę, to tak. Jesteśmy bardzo zadłużeni. Deficyt budżetowy osiągnął historyczne szczyty. I co więcej, w zapowiedziach rząd na dwa tysiące dwudziesty szósty rok przewiduje wzrost szeregu podatków. I co z tego, że prezydent Nawrocki pewnie zawetuje, bo podpisał wtedy zobowiązanie Sławomirem Mentzenem, że nie będzie podwyższał podatków. Ja też nie jestem zwolennikiem podwyższania podatków, ale rząd zapowiada. Ja mówiłem wcześniej na początku roku, analizując raporty Międzynarodowego Funduszu Walutowego, który zalecał zacieśnienie fiskalizmu, polityki fiskalnej. I to się dzieje. Czyli nie mamy pieniędzy, zacieśniamy politykę fiskalną. I nie jesteśmy w stanie po pierwsze utrzymywać dwóch narodów. Jeden naród nie jest w stanie utrzymać dwóch narodów. Mówię o służbie zdrowia. Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, ale Narodowy Fundusz Zdrowia przestał płacić niektórym placówkom służby zdrowia już dzisiaj, a jest sierpień, i powiedział, że nie będzie płacił w ogóle do końca roku. Nie mamy pieniędzy. I teraz chodzi o to, o co chodziło z tym o, słynnym osiemset plus. Jaka była podstawa pięćset plus? pięćset plus było założeniem polityki socjalnej poprzedniego rządu, który notabene realizował lewicowe, to lewicowe jest, ale chciał, uzasadniał wprowadzenie tego podatku, tego przywileju tym, żeby, żeby polskim rodzinom ulżyć i żeby Polacy, może to wpłynie na dzietność Polek i Polaków. Polek i Polaków, podkreślam, obywateli polskich. A teraz dochodziło do patologii, i to trzeba powiedzieć prawdzie w oczy, w których obywatele Ukrainy, nie pracując, co więcej, nie mieszkając w Polsce, tylko mieszkając na terenie Ukrainy, co jakiś czas przyjeżdżają i leczą się w Polsce i pobierają socjal w Polsce. No przecież tak nie może być. I kolejna teza, którą ja uważam, że, jest fał- że musimy wreszcie odejść od fałszywych tez, a mianowicie taka, że Ukraińcy walczą za Polaków. No nie walczą za Polaków, tylko walczą za siebie. Oczywiście nasza narracja polityczna jest taka, że my z racji tego, że historycznie Związek Radziecki czy Rosja zawsze była wrogo nastawiona do nas, to patrzymy z punktu widzenia interesów geopolitycznych, że jak Rosja będzie dalej, to dla nas będzie lepiej. Ale trzeba wiedzieć też historycznie, że już się bawimy, że w czasie drugiej wojny światowej Ukraińcy byli gorsi od Niemców. Bo słynna rzeź wołyńska, ale w ogóle do Wołynia, do rzezi wołyńskiej nie doszło, to nie było, to nie chodzi o samą rzeź wołyńską. Polacy byli wyrzynani, wycinani już wcześniej na tamtych terenach. To była kulminacja tego wszystkiego. Ale byli taki, było tak, że Polacy się chronili u Niemców.
Wojsk żołnierzy niemieckich. I druga rzecz jest taka, że przecież oni by nas nie walczyli, bo też w większości czasami nie walczą za własną ojczyznę. Bo ci młodzi ludzie, którzy tutaj są, to po pierwsze nigdy nie będą walczyć za Polskę, bo oni też nigdy nie walczą za Ukrainę. I druga rzecz jeszcze jest taka, że po pierwsze ta wojna musi się skończyć, to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, że obraz tej wojny jest troszeczkę inny niż ta woj- prowadzenie wojny trochę się zmieniło. On jest inny niż, niż my pamiętamy w okresie drugiej wojny światowej sceny filmowe i tak dalej, historyczne z czasów okupacji, gdzie Niemcy, prawda, okupowali w Warszawie i robili łapanki i, i tego był terror poddany i, i cały czas. Tam jest front i rzeczywiście tam jest trudne warunki są, ale reszta się bawi. Ile filmów chodzi po internecie z miast na Ukrainie w zabawy młodych ludzi i tak dalej. Normalnie żyją. Polska ma większy dług publiczny niż walcząca na froncie Ukraina. My nie możemy nadczerpywać naszych finansów publicznych i to powinni rozumieć nasi goście z Ukrainy. I ja nie, nie twierdzę też, że to każdy jest Ukraińec jest zły i tak dalej. To nie o to chodzi. Są tacy jak Mużyk, jak, jak Mazurenko i są normalni ludzie. Ale przez takich mużyków jak Mazurenko to Ukraina ma problem z wejścia do struktury cywilizowanego świata. Do NATO, jak ja mówię, nie ma w ogóle żadnych szans, ale nawet wejścia do Unii Europejskiej. No bo jak wpuścić takiego mużyka? I kolejne powiedzenie z cyklu chama. No cham, jak wejdzie, mu było takie powiedzenie, do biura, to ci atrament wypije. No. Przecież Polsat powinien się zastanawiać, kogo zaprasza. No. Przecież oni, on im wypija atrament w tym studio. W związku z tym trzeba pewnych procesów cywilizacyjnych, trzeba pewnych procesów zmiany kulturowej. No przykro to powiedzieć, bo oczywiście są, żyją u nas w Polsce, w Europie, na świecie Ukraińcy, którzy są ludźmi wysokiej kultury, to, i to nie ma co mówić, ale są też tacy właśnie, którzy tam gdzieś żyli i, i oni muszą się cywilizować. Przecież, przecież państwo nie wiecie, że na Ukrainie jest problem, dzisiaj są kilka problemów. Jest problem, że mówimy o wejściu w struktury europejskie. No dzisiaj takiej y, korupcji na Ukrainie nie było nigdy, jak jest dzisiaj. Kolejna rzecz, która jest warta zastanowienia, <clears throat> to jest kwestia demokracji na Ukrainie, przywrócenia demokracji. Przecież tam nie ma wyborów od dłuższego czasu. I teraz, czy prezydent Zełenski jest uprawniony nawet do tego, żeby rozmawiać w poko- warunkach pokojowych, czy nie? Czy trzeba przeprowadzić wybory? Czy naród ukraiński wybierze z powrotem prezydenta Zełenskiego, może kogoś innego? To są kwestie dzisiaj otwarte. I to są pytania, które oczywiście będą decydowali, no nie ja tutaj, ale właśnie możni tego świata. I jeszcze na koniec chciałem powiedzieć, przecież też nie wiem skąd telarum, przecież premier Donald Tusk, bo już polecę po wszystkich opcjach politycznych. Premier Donald Tusk przecież wypowiadał się na terenie, tele, na antenie telewizji polskiej jakiś czas temu, że on właśnie jest zwolennikiem odebrania przywilejów obywateli Ukrainy tym, którzy nadużywają system, bo przecież my nie jesteśmy głupi. No. Czyli nawet premier Donald Tusk chciał odebrać te przywileje z uwagi na to, że są niesprawiedliwie pobierane. A premier Leszek Miller, były z lewicy, też rozważał i słusznie dywagacje swoje na temat rzezi wołyńskiej i też tłumaczył, że o, muszą, że do dobrych stosunków, my potrzebujemy gestów z ich strony też. Szacunku oczekujemy za to, że im pomogliśmy. Szacunku. I gestów. I te gesty to jest właśnie to, żeby nam pozwolili zrobić ekshumację naszych rodaków, którzy zostali tam pomordowani i żeby nam pozwolili pochować ich z naszym obrządkiem chrześcijańskim. Tylko premier Leszek Miller wtedy zauważył, że tego Ukraińcy nie chcą. A dlaczego? No dlatego, że tam wyjdzie ta prawda, która w sytuacji tej dzisiejszej osłabi ich, ich narrację jako, jako ofiary. A mianowicie wyjdzie taka prawda, że większość z tej rzezi to były dzieci. I, i to dzieci pomordowane w sposób bestialski. Dlatego Ukraińcy pozwolili Niemcom na ekshumację żołnierzy niemieckich, bo tam po prostu była tylko kula w łeb. A tu były przerażające mordy, przerażające mordy. A już nie chcę mówić, proszę Państwa. Poczytajcie Państwo sobie literaturę na ten temat, przerażające. I na końcu chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że jednak idziemy w kierunku pokoju, bo przywódca Chin zrobił dwa gesty. Pierwszy gest to wezwał do zjednoczenia krajów globalnego południa wraz z Rosją, aby wspólnie budować bardziej sprawiedliwy i rozsądny porządek międzynarodowy. Czyli mamy, nie chcę powiedzieć zbliżenie, bo to zbliżenie było cały czas, bo przywódcy Chin i, i, i przywódca Rosji wielokrotnie się spotykają. Ale, ale następuje, tak jak ostatnio mówiłem, że w tej wojnie pomiędzy U S A a Stanami, gdzie, gdzie prezydent Trump się spotkał z Putinem, bo potrzebuje tej współpracy, że jak jest dwóch się bije, to chce trzeci skorzystać, czyli Chiny. Te Chiny już chcą wejść w proces współpracy. Stąd częste stosunki, częste spotkania pomiędzy dyplomatami obu, obu krajów. Natomiast zrobił też drugi gest przywódca Chin, a mianowicie napisał do Wołodymira Zełenskiego z okazji Dnia Niepodległości Ukrainy, co było też gestem takim, że w mojej ocenie, jeżeli przywódca Chin mówi o tym, że będzie współpracował z Rosją, a z drugiej strony gratuluje prezydentowi Zełenskiemu z okazji niepodległości Ukrainy, na co prezydent Zełenski też dobrze mu odpisał, to świadczy o tym, że idziemy w kierunku pokoju. I w takim kierunku, że bardzo możliwe, że to Chiny będą chciały przejąć ster lidera tych negocjacji pokojowych, co jest, byłoby bardzo, bardzo ciekawą rozgrywką na scenie politycznej, jeżeli Chiny doprowadziłyby do tych rozmów pomiędzy Zełenskim a Putinem, a nie Stany Zjednoczone. Ale to, jeżeli do tego dojdzie, no to będziemy mieli co do komentowania, bo wtedy to będzie bardzo, bardzo ciekawa rozgrywka polityczna. Ale mówię Państwu, takich scen geopolitycznych, takich rozgrywek na szachownicy, jakie są teraz, nie mieliśmy od czasu zakończenia drugiej wojny światowej. No i tym samym przejdę teraz do, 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 do walut. I w walutach mamy dwie, dwie kwestie. Chciałbym poruszyć euro-dolar, funt-dolar. Zacznę od funta do dolara. Wydaje mi się, że w okresie krótkim będziemy mieli do czynienia bardziej z mocniejszym dolarem niż funtem. Nie twierdzę, że w okresie długoterminowym funt nie będzie, nie będzie umacniał się dolara, dlatego że banki w ogóle, komentatorzy, finansiści, banki są strategicznie nastawieni na słabszego dolara, ale w, ale w Wielkiej Brytanii mamy dwa, dwie rzeczy. Mamy problemy społeczne. Nie wiem, czy państwo, które stacje państwo oglądacie telewizyjne, ale w niektórych stacjach telewizyjnych są przekazy pokazywane zgodnie z prawdą, że tam są wielkie zamieszki społeczne. A mianowicie związane z tym, co ja nie wiem, czy państwu mówiłem, że jak byłem w Londynie ostatnio, to, to, to byłem zaszokowany, że tam w ogóle nie ma Anglików. Napływ cudzoziemców w ostatnim okresie, w mojej ocenie wydaje mi się, że oni te pieniądze, które zostały ze składek z Unii Europejskiej po wyjściu, teraz przeszło, ta lewica wygrała, wygrała, to chyba zwiększyli socjal, czy przekazali na socjal tych emigrantów, <clears throat> a ci zaczęli za bardzo rozrabiać. Teraz jest problem taki dochodzi, że nie wiem, czy państwo wiecie, że jak Anglicy zrobili taką społeczną akcję wieszania flag Wielkiej Brytanii i Anglii, czy jego krzyża swojego, to oczywiście służby porządkowe to po chamsku zdejmowały. Zdejmowały, deptały, na, na, to w ogóle skandal. I jeden z dziennikarzy powiedział, że w Anglii, w Anglii było tak, że on jest zaszokowany, że Anglicy jeszcze mają jakieś elementy patriotyzmu czy, czy takich narodowościowych, pozytywnych oczywiście reakcji, ale że była już przyjęta taka, taka e, narracja, że jak ktoś ma flagę, wywiesza angielską, no to jest nacjonalista. To, to, to są, to są gesty nacjonalistyczne i to powinno być e, zabijane w zarodku. Ale co się dzieje? Premier Farage przedstawił plan deportacji osób ubiegających się o azyl, dlatego że tam już dochodzi do zamieszek. Ostrzega przed niepokojami społecznymi. Proszę Państwa. I to jest klucz w moim ocenie e, słabości tego, co, co na wyspach się będzie działo. Ale ja to samo zapowiadam, proszę Państwa, my musimy patrzeć, wyciągać wnioski, żebyśmy w Polsce takiej rzeczy nie doszło. Jakiekolwiek wpuszczenie innych nacji w wielkim rozmiarze doprowadza do tego, że potem mamy problemy społeczne, bo te nacje będą się ścinać. Mówimy o nacjach, a jeżeli mówimy o cywilizacjach, to już w ogóle. Jeśli chodzi o euro-dolar, Goldman Sachs Mówi, że przesłanie przed przemówieniem Powella, pamiętam Państwu, mówiłem o piątkowym przemówieniu Powella, o tym, że była silna reakcja na rynku euro, poszybowało w górę, w ogóle dolar się osłabił do wszystkich par walut, że to przemówienie przesunęło już narrację czy rozmowę, debatę publiczną, debatę finansową z kwestii wznowienia cięć, czy w ogóle Fed będzie ciął, do kwestii ile będzie ciął. Czy dwadzieścia pięć, czy pięćdziesiąt punktów bazowych. I banki jak Goldman, banki jak Société, jak Danske, jak J P Morgan, one wszystkie uważają, że sytuacja oczywiście dla Fedu nie jest prosta, czyli to, co Powell mówił, to może nie jest tak do końca proste, ponieważ, ma, ponieważ Fed kieruje, przesłanka obniżki stóp jest troszeczkę inna niż w przypadku Europejskiego Banku Centralnego, innego niż w przypadku Narodowego Banku Polskiego, a mianowicie tam idą dwie kwestie. Idzie kwestia nie tylko inflacyjna i tu inflacja jest podwyższona w Stanach, co komentatorzy mówią, że to jest wynik ceł, i rynek pracy. I rynek pracy jest osłabiony, czyli rynek pracy kierowałby ku temu, że trzeba obniżać stopy. Inflacja yy, tak na tym stanie, na tym poziomie, który jest, nie do końca. W związku z tym Fed jest w takim pewnym rozkroku. I teraz oczywiście ja bym ciął, bo bym się, bo bym się kierował rynkiem pracy. Dlatego, że w mojej ocenie inflacja i tak opadnie, jest to chwilowe. Zresztą podobnie jak w Polsce, ona sama z siebie opadła. Podobnie jak w Europie, ona sama z siebie opada. Tu nie ma tu żadnych stymulatorów. Natomiast ciąłbym. I, i to jest pytanie, czy tak się stanie, czy nie. Société Générale mówi, że mamy krótkoterminowy opór na poziomie jeden siedemnaście dziewięćdziesiąt jeden, osiemnaście trzydzieści, że mają strategiczną byczą postawę, celując w poziom jeden dwadzieścia trzy w najbliższych sześciu do dwunastu miesiącach, ale na dzień dzisiejszy jest stabilizacja, to ja mówię, to jest cisza przed burzą. I teraz pytanie. On się waha wokół tam pięćdziesięciodniowej średniej, nie ma wyraźnego kierunku euro-dolar. Z dołu, jeżeli nie uda nam się wybić na górą, no to pójść, mamy poziom jeden piętnaście osiemdziesiąt, gdzie powinniśmy stanąć. Danske także mówi, fundamentalnie mamy pozycję niedźwiedzią do dolara. Kurs euro-dolara wspierany jest przez różnicę w stopach procentowych. Podobnie jak Société jeden dwadzieścia trzy do osiągnięcia w ciągu sześciu do dwunastu miesięcy. J P Morgan, pogląd fundamentalny, twierdzi, że godziwa wartość pary dolar, euro-dolar systematycznie rośnie z jeden dziewięć, jeden czternaście, jeden szesnaście. Wspierana przez realne rentowności i inne czynniki. Uważa, że ten skok na jeden dwadzieścia dwa, jeden dwadzieścia trzy jest uzasadniony. Goldman ma jedne obawy instytucjonalne, to jest krótkie pozycje na dolarze odzwierciedlają również ryzyko związane z zarządzaniem i niezależnością rezerwy federalnej, co może mieć dodatkowe znaczenie, jeśli nastroje inwestorów ulegną pogorszeniu.
Oczywiście uważa, że są możliwe rajdy kontrtrendowe, czyli Goldman zauważa, że ostatnie odbicia w lipcu i na początku tego tygodnia wskazują na potencjał wzrostów dolara amerykańskiego. To, co ja mówię, że ta konsolidacja może być, że możemy się do, dobić do tego piętnaście, jeden piętnaście osiemdziesiąt w krótkim terminie, patrząc, że długi termin wszyscy mówią, że, że będziemy szli w kierunku, w kierunku longa. Ale też to też ma znaczenie, proszę Państwa, też bym uważał, jeśli chodzi o kwestie właśnie związane z rynkami akcyjnymi, bo sytuacja takiego rajdu na dolarze może mieć wpływ też na rynki akcyjne i na korektę. Rynki akcyjne są bardzo mocno, te wyceny są bardzo mocno wyśrubowane. I to mówią już wszyscy analitycy, którzy badają profesjonalnie ten temat. Oczywiście, jak to w życiu, wszystko się może zdarzyć, natomiast jeżeli mam porównywać, jeżeli trading, zachowania tradingowe rok, dwa lata temu, no to wtedy można było w ciemno wchodzić i na kontrakty, na różnicę, lewarować pozycję, no bo taki byliśmy w pewnym cyklu, ale teraz jesteśmy już wysoko. Ten cykl oczywiście może jeszcze pójść, ale w mojej ocenie te wzrosty są ograniczone i przydałaby się jakaś techniczna, techniczna korekta. I to tyle, proszę Państwa, na dzisiaj. Oczywiście polska złotówka będzie się zachowywała tak, jak będzie szedł euro-dolar, ponieważ na razie jesteśmy w miarę stabilnie. Zobaczymy, jak, jak, jak będą dalsze nasze dane na temat przemysłu, jak zapowiedzi podwyżek podatków będą wpływały na, na zachowania, ale na dzień dzisiejszy, patrząc na fundamenty globalne, to nasza złotówka jest uzależniona od odnotowania euro-dolara. I to tyle. Dziękuję Państwu bardzo, do widzenia.